Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Marc-André Ter Stegen jeszcze rok temu był uważany za jednego z najlepszych bramkarzy na świecie, którego miejsce w pierwszym składzie F C Barcelony nie wydawało się być w żaden sposób zagrożone. Kontuzja sprawiła, iż został zmuszony do przerwy i wtedy pojawił się Wojciech Szczęsny, który przez okres absencji Niemca od futbolu naprawdę sporo namieszał. Czy F C Barcelona pozbędzie się Marc-André Ter Stegena? O tym porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Luce Modriciu, który może zostać nowym zawodnikiem A C Milanu, Simone Inzaghim i jego nietypowej decyzji oraz o faworytach do wygrania tegorocznej Złotej Piłki. Lamine Yamal odpowiada. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać gwarantowane siedemset sześćdziesiąt złotych na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do sześciuset złotych oraz dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do stu złotych, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Jeszcze kilka tygodni temu zastanawialiśmy się nad tym, czy Marc-André Ter Stegen wróci na stałe do pierwszej jedenastki F C Barcelony na rzecz Wojtka Szczęsnego i jaka będzie nowa rola trzydziestopięciolatka. Czas jednak pokazał, że raczej nie o przyszłość Polaka powinniśmy się tutaj martwić, a o przyszłość niemieckiego golkipera. Jak już poinformował Fabrizio Romano, Barca miała dogadać się z bramkarzem Espanyolu Juanem Garcią, który co ciekawe został w maju mocno pochwalony przez naszego bramkarza Wojciecha Szczęsnego. Mówił tak: chcę pochwalić Juana Garcię, uważam go za najlepszego bramkarza w La Liga w tym sezonie. Ma przed sobą świetlaną przyszłość. Hiszpański dziennik Sport napisał również, że z tego powodu władze Blaugrany mają na dniach przeprowadzić z Ter Stegenem rozmowę na temat jego pozycji w klubie na przyszły sezon. Najprawdopodobniej klub nie ma w planach już stawiać na Niemca i chcą, aby jego rolę przejął dwudziestoczteroletni Garcia oraz Wojciech Szczęsny, który prawdopodobnie też dostawałby dobrą ilość minut na murawie. Także sam Hansi Flick nie zamierza dalej współpracować ze swoim rodakiem.
Najwidoczniej trenerowi nie pasuje, że niemiecki golkiper jest mocno roszczeniowy, a także manipuluje informacjami, co zrobił nie tak dawno w jednym ze swoich wywiadów. Mówiąc tak, jeśli dobrze pamiętam i jeśli nic nowego nie wydarzyło się w ciągu ostatnich kilku godzin, mamy tylko dwóch bramkarzy na przyszły sezon, Inakiego i mnie. Tak więc zasadniczo mamy konkurencję o tę pozycję, a jest ona między Inakim i mną, a ktokolwiek przyjdzie, zawsze musi bez względu na wszystko zmierzyć się z tą konkurencją. Każdy zawodnik na każdej pozycji musi się z nią zmierzyć. To samo wydarzyło się w ostatnich latach, ponieważ mieliśmy wspaniałych bramkarzy, którzy również przyszli z wielkimi ambicjami. I tak właśnie powinno być. Co do wspaniałych bramkarzy z przeszłości z wielkimi ambicjami, jednym z nich był Claudio Bravo, który w pewnym momencie był bardzo ważnym ogniwem F C Barcelony. To jednak nie podobało się Ter Stegenowi do tego stopnia, że Niemiec zagroził klubowi, że jeśli Bravo nie zostanie sprzedany, to on sam odejdzie. Klub nie miał wówczas wyboru i spełnił życzenie Marka, który w tamtym momencie miał dwadzieścia cztery lata, gdy Claudio Bravo liczył już trzydzieści trzy lata na karku. Ktoś teraz może mocno bronić bramkarza, że to historia wyssana z palca, ale prawda jest taka, że zarówno w przeszłości, jak i teraz można znaleźć bardzo dużo artykułów związanych z tym tematem. Ter Stegen pod względem całej kariery bez dwóch zdań zalicza się do jednej z najlepszych jako sportowiec, będąc jednocześnie jednym z gorszych jako człowiek. W tym roku możemy być jednak świadkami wielkiej karmy i po dziewięciu latach od odejścia Claudio Bravo z Barcelony z Camp Nou pożegna się liczący dziś również trzydzieści trzy lata Marc-André Ter Stegen. Fakt jest taki, że Niemiec nie jest już żadną przyszłością dla Blaugrany. Nie jest nią również Wojciech Szczęsny. Różnica polega jednak na tym, że Polak w pięć miesięcy pokazał większą gwarancję bezpieczeństwa w bramce Dumy Katalonii niż Ter Stegen przez ostatnie dwa trzy lata. Przyszłością może okazać się za to wspomniany już Juan Garcia, który ma kosztować Barce dwadzieścia pięć milionów euro. Co również ciekawe, możemy być świadkami karmy dekady, o czym już wspomniałem. Gdy Bravo był zmuszony opuścić Barcę w wieku trzydziestu trzech lat, Ter Stegen liczył dwadzieścia cztery lata. A dziś, gdy to Niemiec w wieku trzydziestu trzech lat może odejść z Katalonii, na jego pozycję prawdopodobnie wskoczy dwudziestoczteroletni Garcia. Czy będziemy więc świadkami jednej z najlepszych karm w historii futbolu, czy może to wyłącznie zwykły zbieg okoliczności? Na to pytanie oraz te, czy Szczęsny będzie mógł wciąż liczyć na grę w przyszłym sezonie, możecie odpowiedzieć sami w sekcji komentarzy. Milan marzy o Luce Modriciu. Dyrektor sportowy A C Milanu Igli Tare już wcześniej rozmawiał o możliwości darmowego transferu. Chorwacki pomocnik nie spieszy się z podjęciem decyzji o swojej przyszłości. O kolejnym kroku będzie myślał razem ze swoją rodziną. Takie słowa do świata medialnego przekazał Matteo Moretto, pisząc o dalszej przyszłości Luce Modricia, który z końcem obecnego sezonu oficjalnie pożegnał się z Realem Madryt po trzynastu latach gry dla ich barw. Bezdyskusyjna legenda królewskich nie ma jednak w planach kończyć jeszcze profesjonalnej kariery, a przynajmniej jak na razie nic o tym nie wiemy.
Chorwat we wrześniu skończy czterdzieści lat, a mimo to wciąż jest gwarancją jakości na murawie. Nic więc dziwnego, że znalazł się on na celowniku topowych drużyn, w tym wspomnianego A C Milanu, który ma za sobą bardzo przeciętny sezon. Zespół z czerwonej części Mediolanu zakończył sezon Serie A na ósmej pozycji, a także przegrali finał Pucharu Włoch na rzecz Bolonii. Klub więc potrzebuje mocnych wzmocnień, prawdopodobnie również na ławce trenerskiej, ale my dzisiaj nie o tym. Luka Modrić może okazać się jednym z takich wzmocnień, jednak jak pisał Moretto, a także sam Fabrizio Romano, Chorwat nie spieszy się z podjęciem decyzji. To jedno z nazwisk wymienianych na wstępnych rozmowach wewnętrznych. Po odejściu z Realu Madryt Modrić otrzymał wiele ofert od klubów z całego świata, ale nie spieszył się z wyborem kolejnego klubu. Oprócz Milanu Luka Modrić również był łączony z takimi zespołami jak arabski Al Nassr czy Al Ettifaq, a także z amerykańskim Interem Miami. Jaką decyzję podejmie jednak jeden z najlepszych pomocników w historii piłki nożnej? Powinniśmy się za niedługo przekonać. Jeśli już poruszyliśmy wątek drużyny z Mediolanu, a także potencjalnego transferu na Bliski Wschód, nie możemy nie powiedzieć o trenerze Interu Mediolan. Nerazzurri zaliczyli prawdopodobnie jeden z najbardziej kompromitujących sezonów w swojej historii. Klub z niebieskiej części Mediolanu przegrał w półfinałowym dwumeczu Pucharu Włoch aż jeden do czterech z A C Milanem, następnie przegrali stratą zaledwie jednego punktu z Napoli w walce o tytuł mistrzowski kraju, a na koniec zostali zmiażdżeni w finale Ligi Mistrzów aż pięć do zera przez Paris Saint-Germain. Musicie przyznać, że ciężko nazwać to inaczej, aniżeli publicznym poniżeniem na oczach milionów kibiców. Był to również bardzo ciężki okres dla samego trenera Interu, Simone Inzaghiego, który z tego powodu postanowił odejść z klubu po czterech latach pracy na San Siro, podczas których trzy razy triumfował w Superpucharze Włoch, dwukrotnie w Pucharze Włoch i raz wygrywał Mistrzostwo Włoch. Inzaghi prawdopodobnie na dniach podpisze umowę z arabskim Al-Hilal, z którym ma się związać nawet kilkuletnim kontraktem. Dla dużej części fanów piłki nożnej to bardzo dziwny kierunek, bowiem niezależnie od wyników w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym włoski trener zalicza się obecnie do jednych z najlepszych w Europie. Z drugiej strony w Arabii może zarobić bardzo, bardzo duże pieniądze, a następnie wrócić na stary kontynent bez większych problemów, bowiem na brak zainteresowania raczej narzekać nie będzie. To również duża zmiana dla Piotra Zielińskiego i Nikoli Zalewskiego, którzy będą mieć nowego szkoleniowca, a co za tym idzie, będą również musieli wzbudzić jego zaufanie. W tym roku po raz kolejny rozstrzyga się pojedynek medialny na temat, kto powinien wygrać Złotą Piłkę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W zeszłym roku taka dyskusja była toczona w przypadku Viniciusa Juniora oraz Rodriego, natomiast w tym roku mamy na liście zupełnie nowe nazwiska. Jeszcze na początku roku faworytem był Mohamed Salah. Na początku wiosny został nim Rafinha. W maju dużo się mówiło o Laminie Yamalu, a po wygraniu Ligi Mistrzów przez Paris Saint-Germain do tego grona wskoczył również Ousmane Dembele. Portal Gol z tego powodu stworzył swoją listę top dziesięć piłkarzy, którzy według nich mają największe szanse na wygranie Złotej Piłki w tym roku.
Jak widzimy, na pierwszym miejscu znajduje się Dembele, na drugim Yamal, a na trzecim Rafinha. Ogólnie cała lista składa się z aż czterech piłkarzy P S G i trzech piłkarzy F C Barcelony. Sam Lamine Yamal zapytany o to, kto wygra według niego najbliższy Ballon d'Or, odpowiedział tak. Zagłosowałbym na każdego zawodnika Barsy przed Dembele, ponieważ jestem fanem Barsy. Jeśli zapytasz kogoś z P S G, powie Dembele, a jeśli zapytasz kogoś z Realu Madryt, powiedzą, że Kylian Mbappé. To, jak ja to widzę, różni się od tego, jak widzą to inni ludzie. Ciężko się nie zgodzić. Musimy jednak jeszcze pamiętać, że w tym miesiącu odbywają się półfinały, jak i finały Ligi Narodów, a jest to o tyle istotne, że w jednym z półfinałów Hiszpania zmierzy się z reprezentacją Francji. Będzie więc to pojedynek między Dembele a Yamalem. A wy jak sądzicie, kto wygra złotą piłkę w tym roku? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!